Hej, cześć, siemanko, w kolejnym odcinku z gry Anno dwa tysiące dwieście pięć. Kontynuujemy naszą rozbudowę wielkiej, przepotężnej korporacji. I tak, tu nam się zbudował oszu-, osuszacz. Ile to potrzebuje energii? dwieście pięćdziesiąt. To dużo, za dużo. To weźmy trochę tutaj, po-, pobudujmy tych wiatraków. Więcej tych wiatraczków. Dobra, niech to leci.
This may take a while. Grab a chair. Navigating the marsh is tricky. It'll take a while to set up the pump.
Dobrze. Tu osuszymy, odblokujemy ten obszar. O, też konstruktoboty będą potrzebne. To są już te drugolevelowe. To jest trzeci level, tak? Może i nie. Dobrze, dobrze. Będziemy potrzebować tu jeszcze konstruktobotów. Okej. Utrzymanie w kredytach. No, to trochę słabe. Bym zmienił. Bo trochę kosztuje, to nie, na razie, na razie oszczędzam. Bo potrzebuję wykupić własną firmę. Znaczy no, końcówkę akcji. Yy, Okej. Dobra, co mi mówi ta y, misja? Misja mówi, żeby najpierw wybudować te porty, żeby móc przesyłać energię. Dobrze, jak dużo mam tego? szesnaście. Czy stać mnie? Nie stać mnie. <laughs> Odpowiedź brzmi, że mnie nie stać. Dobrze, więcej tych. O. Zaraz będzie mnie stać. Eee, albo może coś znajdę. Jakieś te płytki. No, teraz mnie stać tylko w obsłudze. W obsłudze nie będzie to. No i też... Hmm.
Yy, dobrze. A, wybudowałem i teraz nie mam na to. Brawo ja.
Not a word about this place, right?
Yy, to mi się przyda. Tlen mogę sprzedać i to mogę sprzedać.
I was looking for this. Thanks.
Dobrze, i mam nadzieję, że teraz to...
Starting spaceport expansion process.
Ile ty zużywasz? Minus dwadzieścia sześć. Jak to zejdzie do zera, no to to mi cała tutaj infrastruktura padnie. Um, ale myślę, że dadzą radę jeszcze przez chwilę. Ja spieniężę, że tak powiem, towary na Arktyce.
Ah, real glad you dropped by.
Okej.
Good stuff. I'll take it.
Zawsze to jakiś plus. Yy, tak, teraz towary w strefie umiarkowanej. Bo to musimy tu i w, w tej zatoce zrobić taką rzecz.
Hey, look who's here. Good to see you. No way I'm gonna say no to a deal like that.
No to posprzedajmy. O, milion trzysta to już, już jest z czymś podziałać.
Panel nothing on fire or exploding.
Eee,
That will go over well.
czy chcemy tą ak- tę akcję?
Attention.
A myślę, że możemy chcieć.
Underprovision of specific consumer goods detected.
Minus cztery i pół koła, tak?
All right.
Ale rośnie. Tyle dobrze. Okej. Czyli idealnie. Tutaj się zmieści. A, te y, biowzmacniacze.
An unsatisfactory situation.
Okej.
Shuttle arriving according to schedule.
Szczerze to ja to po prostu przeniosę gdzieś indziej. Nie wiem, tu to mogę przenieść. Zróbmy tak.
O, tak to zróbmy. Algi. A postawmy trochę alg tutaj. No i fajnie, tutaj wszystko śmiga. Okej, jak tam nasza stacja? No dalej jest tutaj problem z załogą.
Well, this is a nice surprise. What what can I do for you?
Dobra, to daj jeszcze jednego tego tutaj. Tutaj dostał szklarnię.
Came to see me.
All systems running smoothly.
A później będę musiał się tym bardziej zająć. Dobra, ale tu już mogę to rozbudować.
The energy crisis, oh yes. First, the corporations bring Earth to the brink of a total blackout. Then they press the population of the moon for a solution. And now they come to rob us of the fruits of our labor. But we will not allow that.
Mm, Okej, no tutaj to spada. Niektóre akcje zarabiają, tyle dobrze. Hmm. No, tu już się skończyło osuszanie.
I've told you before, without my clearance, no one's... Oh, you're not Howard.
A nie, jeszcze nie. Okej, bilans sektora tylko pięćdziesiąt dwa. Okej. Okay. Czy mogę tutaj jakiś inny sektor przejąć?
Good of you to come by the office.
My time is valuable. What is it?
Yy, Nie mam kasy na to. Hmm. To tak, to ja bym zrobił. Tutaj zorganizował jeden szlak, bo ty wysyłasz Deuter od razu ten. To inaczej to zrób. Ktoś powie, że to jest po co? A ja mówię oszczędności.
New transfer route delivers.
Zawsze to mniej po prostu.
Transfer route registered.
Bo na, na tym wyższym poziomie trudności, no to trzeba, trzeba, że tak powiem, liczyć każdy kredyt.
Ah, good day.
Dobrze.
Transfer route inefficient. Transfer route inefficient. Cause: missing goods.
No. <clears throat> Coś tak czułem, że jak to rozbuduję.
Warning.
Never guessed you'd be so conservative. Come on, make your voice count.
Corporation label adapted to reflect economic power.
Ta woda, no.
Adequate.
No, ta woda to mnie dobija.
Consumer analyses show unfulfilled demand for specific commodities.
No bo jedno takie produkuje szesnaście wody. Tylko...
Hey, good to see you, my friend. Nick knows a bargain when he sees.
O, multidrinki. Dobra, dawaj trochę procent.
Okay, that doesn't impede us anymore.
Dobrze. Multidrinki, odmładzacze. No w sumie te... E, jak zrobimy tą misję i zbudujemy jeszcze chyba siedzibę korporacji. No i to by był chyba na tyle z serii, bo tak... E, że tak powiem, no nie jest to zbyt angażujące na razie, bo w sumie ciągle powtarzam to samo, te same czynności. Um, chyba tu już się więcej nie zmieści. Idealnie się zmieściło. A, no muszę chyba tą kolejną wyspę zająć.
Underway.
Albo wiatrak postawić. Tylko niestety to na dłuższą metę to nie zda egzaminu. Mhm.
Tak, ta energia z księżyca nam jest bardzo potrzebna.
Paperwork's done. It's yours.
siedemnaście. No to może być troszeczkę za dużo. Nawet to może być za dużo. Wierzę nigdy za wiele. I teraz procesory, tak. No już prawie tutaj nie mam tych kredytów. Kredyty się skończyły. Potrzebujemy więcej tych inwestorów. Bo tu... No trzydzieści pięć tysięcy, tak.
Hey, look who's here. Nick knows a bargain when he sees.
Już bardziej wysłać im nie mogę tych neuroprzekaźników, yy, implantów, żadnych przekaźników. Dobra, gdzie tu jest yy, handlarz?
Come on in and hang out. Good stuff. I'll take it. Most splendid.
Welcome to Nick's. The right stuff.
Ile cztery minuty i będzie kolejny ten, yy, zmiana w sklepie. Dobrze.
Won't you come?
Weź to chociaż... No i oczywiście prądu.
Attention. Under provision of specific consumer goods detected.
This will go down well at head office.
New transfer route delivered.
No, prześlimy tutaj, żeby wybudować
Starting spaceport, shuttle arriving according to schedule.
yy, ten port. dwa dziewiętnaście to też dobry czas.
All systems running smoothly.
No, to idzie strasznie powoli. Niestety. Tu już się pewnie zrobiło.
Considering we are all in the
Mhm. Okej. Więcej tych potrzebuję. U. Dobrze, już tu się osuszyło ładnie.
Less marsh, more soil. Howard is not going to like these pumps. What's he going to do besides waggle his finger? Colonizing the tundra was his idea, after all. The other custodians are keen to redirect settlers over to my jurisdiction, but not on my watch. I'm only authorizing specialists. We'll need a team of experts to combat the virus.
Nanochipy kobalt.
This'll take a while. Grab a chair.
Wolfram, czyli... Czyli będę potrzebował tutaj kobalt, kobalt wysyłać.
Attention. Under provision of specific consumer goods detected.
Okej. Dobra, to już wyślemy tutaj kobalt. Eee, powiedzmy pięć.
Transfer route registered.
Czy tu wystarczy? I za mało kasy mam. Trzeba będzie więcej kobaltu tutaj wydobywać. Krzem.
Albo... Albo zmniejszyć produkcję tych robotów. O. Ale dobrze, możemy rozwinąć nasz port.
Attention.
Drake, whenever you think you have a moment to catch a breath, he creeps out of his lair. But I've had it with all the hide and seek. It's time to strike back. It's way off the official procedures. But I activated an old contact of mine. She knows where Drake is hiding, and she's willing to infiltrate his facilities to find out what he's planning.
Drake maintains a secret military base on Earth. All of your...
I think we're all happy enough.
Dobrze, fajnie. Yy...
We don't have the military means to deal with this.
Nie, to nie to.
The combat data I've been able to acquire shows you have a good chance.
To. Ekspercki. Może nie, może damy sobie z zaawansowany. Nie ekspercki.
There. Drake's Fortress of Solitude. And I see it's pretty well guarded. Nothing you can't cope with, I hope. Get me to a server access point or something so I can hack into their database. Could be we'll have to find more than one, though.
Oh, we have a visitor. All ships, battle stations. Show them what good hosts we are.
Roger.
Dobrze, no to a właśnie, pozbierać najpierw misje poboczne.
These people are a danger to the company. Look who's here.
We have a problem requiring armed inter.
No dobrze, no to ruszajmy na podbój.
Underway.
Further expansions now safely possible.
Dobrze, teraz w tych.
Copy that.
Idealnie.
Coordinates confirmed.
Launching. New launching.
Dobrze.
Directed power depleted.
Copy that.
Tarcze.
We are under attack.
Self-repair running.
Leczonko.
Supports on the way.
Coordinates confirmed.
A dwie te fortece musimy przejąć.
We're under fire.
No to przejmujmy.
Self-repair. Running.
Affirmative.
Dobrze. Good, good, very good.
Underway.
Dobrze, teraz przejęta została.
Aren't you biting off just a little more than you can chew?
Ta forteca.
It worked. That's all that matters.
All hands engaged.
Repair systems online.
Full speed ahead.
Co to jest? A, magazyn grafenu.
Affirmative. We're under fire.
Weź te łodzie. Niestety trochę nam zadały obrażeń.
Self-repair. Running.
Cenne rudy metali. O, milion osiemset weszła na słupkę.
So, I can consider the problem solved. Good. That problem won't be cropping up again.
Self-repair. Running.
Container loaded.
Dobrze, weźcie, zdetonujcie bomby.
Open fire.
Wait for the boom.
Target acquired.
Repair systems online.
Repair drone.
A, tego nie dosięgnęło. No cóż.
Nuclear missile. Fire.
To jeszcze raz.
Repair drone. Launch.
Underway.
Nuclear missile. Fire.
Dobrze, zniszczyliśmy ten pancernik.
All ships suit attention.
Just super. Self-repair systems online.
Idealnie.
All hands engaged. Loading concluded. Underway.
Erecting power completed.
Tarcza.
Target acquired. Affirmative. On our way.
Dobrze, idziemy to przejmować. Nie ma co tracić czasu.
Repair drone launched.
Called some pals of ours.
Affirmative. All hands engaged. Affirmative.
Hull fortified.
All hands engaged. Full speed ahead.
Next astronaut team incoming.
Called some pals of ours.
Dobrze, przyzwijmy tych łodzi podwodnych.
Clear for action.
Przeładnie.
Roger.
Yes, so you think you're big enough to do it, do you?
No i zwycięstwo.
And they didn't even know what hit them. Nice.
Nice, nice.
Nice. That's how you do an inside job. Got the data you wanted. Plus a few files for me, just out of private interest.
She will call in a return for her services one day. But what matters is you dealt Drake a heavy blow. He will recover from it, no doubt. But for now, we have the advantage, and we should use it. The lack of reliable energy sources is Earth's greatest weakness, especially in conflicted times like ours. But you hold the key for a peaceful future. The lunar licensing program is about to be completed.
I pół.
Energy transmitter online. Starting test protocol for energy transfer. All parameters in the green. Energy transfer successful. Congratulations. You have completed all lunar licensing program objectives. Fusion energy transmission will now meet the world's energy demand and enable mankind to implement new means of galactic travel. Global Union is grateful for your cooperation.
No.
One last point remains on my project plan, and that is to thank you for all you've done for humanity. You're the forerunner of a new era of prosperity. The Union has great plans. Your corporation will become the government-accredited provider of lunar resources. And as a sign of gratitude, you're given building permits for a corporate headquarters of your choice.
Mm, okej.
Transfer route registered.
Jeszcze postaramy się wykonać tą misję, no tylko do tego będę musiał się bardzo mocno przygotować, że tak powiem, no bo sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt tysięcy inwestorów to jest dużo. It's a lot of. Dobrze, to tutaj jeszcze wybudujmy. Czekaj, gdzie to jest? No nie wiem, daj, tu na przykład zbudujmy. Do tego potrzebujemy więcej ekologów.
Construction of new building types possible.
Dobrze.
Less marsh, more soil.
Konstruktoboty. Nie mam konstruktobotów tutaj, więc będzie trzeba importować. No dobrze, to ja bym zakończył dzisiejszy odcinek. Taki krótszy trochę. Ale, że tak powiem, osiągnęliśmy nasz pierwszy a, przesył energii z Księżyca na Ziemię. To jest yy, duży sukces. Yy, no, to do jutra. Hej!